Cześć wszystkim, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj zapraszam Was na przegląd nowości ze sklepu Action. To właśnie tam zabiorę Was dzisiaj ze sobą i wspólnie zobaczymy, jakie wiosenno-wielkanocne nowości przygotował dla nas właśnie ten sklep. Jestem bardzo ciekawa asortymentu, tym bardziej, że sklep Kik, w którym również miałam okazję już z Wami być. Jeżeli tego filmiku jeszcze nie widziałyście, to oczywiście zostawiam Wam link. W Kiku ozdoby wielkanocne i wiosenne były dostępne już od stycznia, a dokładnie 2 tygodnie temu w Pepco również pojawiła się pierwsza wiosenno-wielkanocna kolekcja, więc jestem bardzo ciekawa, co Action ma do zaoferowania. O przegląd tego sklepu wiele z Was prosiło. Jeżeli chciałybyście zobaczyć jakikolwiek inny sklep, jakąkolwiek inną sieciówkę, to koniecznie piszcie na dole w komentarzach. Ja czytam Wasze wszystkie komentarze, na wszystkie staram się zawsze odpisywać, więc oczywiście Wasze propozycje zostaną uwzględnione w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapkę w górę. Dla mnie to naprawdę bardzo wiele znaczy i dziękuję Wam za każdą właśnie łapkę w górę oraz zapraszam serdecznie do subskrypcji, żeby być na bieżąco z każdym moim filmikiem. No i oczywiście, żebyście wiedziały, jakie nowości są na półkach sklepowych. To co, kochane, bez zbędnego przedłużania, zapraszam Was serdecznie do Action.
Przy wejściu do Action zawsze można zauważyć, co na chwilę obecną znajduje się na promocji. Tym razem znalazłam takie piękne drewniane podstawki za 5 zł, które możemy zagospodarować sobie na przykład na świeczki. Poza podstawkami w promocji były również odplamiacze oraz świece zapachowe w szkle. Nigdy nie mogę przejść obojętnie obok przyborów plastycznych, ale co zaskoczyło mnie tym razem, to bardzo fajne takie stempelki drewniane, które świetnie się sprawdzą na przykład do księgi gości. No i wiele, wiele właśnie innych fajnych ozdób, które można sobie wykorzystać. Akurat Action jest naprawdę bardzo dobrze zaopatrzone w tego typu rzeczy. Coś, co muszę Wam szczególnie polecić, to bardzo fajne takie plastikowe teczki. Ja posiadam właśnie w swoim domu kilka już sztuk i świetnie się sprawdzają do segregacji dokumentów. W oczy rzucił mi się bardzo ładny planer za niecałe 10 zł. Miał fajnie posegregowane zakładki na wiele części, więc myślę, że można naprawdę za jego pomocą dobrze się zorganizować.
Kolejna strefa z organizerami, coś co szczególnie właśnie przykuło mój wzrok, to takie organizery do lodówki i zastanawiam się właśnie nad ich zakupem, ponieważ fajnie byłoby zorganizować sobie lodówkę na nowo. A następnie coś, co już również posiadam i co również Wam polecam, jeżeli właśnie chcecie coś fajnego kupić w Action, to te butelki na wodę wielokrotnego użytku. Ja swoją posiadam już 3 lata i nic się z nią nie dzieje, w dalszym ciągu świetnie mi służy. I tutaj obok, słuchajcie, są bardzo fajne organizery na żywność i ja szczerze żałuję, że ich wcześniej nie kupiłam. Kupiłam inne, szklane, później Wam je pokażę i niestety średnio mi się sprawdzają, ponieważ są dosyć ciężkie. Z nowości w Action znalazłam właśnie taką drewnianą kolekcję do łazienki, więc jeżeli lubicie tego typu styl, taki bardziej naturalny, rustykalny, to właśnie w Action teraz możecie znaleźć dodatki idealne do Waszej łazienki. Na dziale z przyborami kuchennymi bardzo zaintrygował mnie ten dozownik do ciasta, który świetnie sprawdzi się na przykład do pancake'ów, naleśników albo po prostu do muffinek. I tutaj kolejna rzecz, którą mogę Wam polecić, to taka blacha do ciasta z dziurkami. Ja już niejednokrotnie o niej mówiłam, co prawda swoją posiadam z Biedronki, ale ta z Action również wydaje się być całkiem spoko jakościowo, więc jeżeli chcecie pyszną, chrupką pizzę, to polecam właśnie taką blachę z dziurkami. Ściereczki z Action również są świetne. Ta w panterkę strasznie mi się spodobała, ale niestety była tylko zielona. Być może przy następnej dostawie będą inne kolory, to na pewno ją właśnie zakupię. Na dziale kuchennym nie widziałam wiele nowości, poza właśnie tą kolekcją takich półmatowych, pół z połyskiem naczyń, które właśnie były w kolorze białym, błękitnym, takim delikatnym pistacjowym oraz szarym i właśnie takie miseczki i talerze z pięknymi wzorami w środku, idealne na okres wiosenny. A po tą miskę z trzema przegrodami muszę koniecznie się wrócić, ponieważ świetnie się sprawdzi, jak będą przychodzili do nas goście. I dokładnie właśnie o tych słoikach Wam mówiłam, kupiłam je do organizacji mąki, cukrów i tak dalej i niestety są dosyć ciężkie i nieporęczne, ale słuchajcie, zobaczcie, co znalazłam, takie przepiękne słoiki z dodatkiem różowego złota, po prostu idealnie sprawdziłyby się w mojej kuchni.
W końcu trafiłam na ozdoby wielkanocne i bardzo, ale to bardzo się zawiodłam, ponieważ nic nie wpadło mi w oko. Jedynie te jajka z wycięciami były w miarę akceptowalne, ale poza tym naprawdę nic mi się nie spodobało. Szczególnie, że te właśnie zające, które Wam teraz pokazuję, kojarzą mi się z moim dzieciństwem, więc naprawdę nic nie wpadło mi w oko. Kolejna rzecz, która świetnie się sprawdzi zarówno jako ozdoba, ale jako też podstawka na przykład na biżuterię, to te przepiękne liście, tak jak widzicie, są w dwóch rozmiarach i w dwóch wersjach kolorystycznych. Wróciły również podstawki, tak jak wiecie, ja taką podstawkę mam w swoim salonie, tylko w kolorze białym i trzymam właśnie na niej świecę. I kolejna rzecz, o którą dostaję masę pytań, to te lustrzane ramki, które wiszą nad moim łóżkiem w sypialni. Są naprawdę przepiękne, bardzo efektowne i też bardzo tanie. Ta lampa bardzo mi się spodobała i tak samo chyba się po nią wrócę, ponieważ idealnie będzie pasowała do pokoju, w którym nagrywam filmiki. Wyżej były jeszcze takie bardzo podobne, tylko właśnie troszeczkę mniejsze. Następnie sztuczna roślinność. Ja co prawda nie jestem fanką tego typu właśnie rzeczy, ale wiem, że wiele dziewczyn teraz szaleje na punkcie takiej sztucznej trawy, więc daję Wam znać, że możecie właśnie taką ozdobę kupić za niecałe 3 dyszki w Action. No i słuchajcie, mamy kolejne ozdoby świąteczne, wielkanocne i znowu mnie zatkało, ponieważ naprawdę nie wiem, z jakiej epoki oni znaleźli te ozdoby. Tutaj kolejna półka i tak naprawdę tylko półka numer 2 jest dla mnie akceptowalna oraz półka numer 3, w sumie to tylko i wyłącznie właśnie te jajeczka w kolorze pudrowego różu w miarę mi się spodobały, ale tak poza tym, szczerze mówiąc, jestem załamana Action, nie wiem, co to ma być, te brokatowe króliki, no zdecydowanie dla fanek bling bling, ale co mnie najbardziej przeraziło, to te zające i kurczaki. Drogie Action, moja babcia miała takie kurki 20 lat temu.
Zwróciłam również uwagę na lustra podłużne za niecałe 30 zł. Ja praktycznie identyczne mam w swoim salonie, wisi ono niedaleko mojego stołu i ja swoje lustro kupiłam w Biedronce za 40 zł, więc jeżeli szukacie czegoś podobnego, to właśnie w Action znajdziecie takie lustra jeszcze 10 zł taniej. Tak jak widać, Action przygotowuje się powoli do lata, a jeżeli właśnie mówimy o tej porze roku, to muszę Wam pokazać przepiękne klapki za niecałe 17 zł, miały naprawdę bardzo ładne wzory. Następnie świeczki, które ja już również miałam w swoim domu i są naprawdę bardzo fajne, ale oczywiście są to świeczki bezzapachowe. Znalazłam idealną walizkę dla miłośniczek podróży i marmuru. Zobaczcie, jaka jest przepiękna, kosztowała 169 zł.
I jak, kochane, podobał Wam się nowy asortyment w Action? Ja powiem szczerze, że jestem bardzo zawiedziona. Dosyć, że nowości tak naprawdę nie było wiele, to w dodatku wydawały mi się one być bardzo tandetne i zdecydowanie nie były to nowości na czasie. Ja mam wrażenie, że większość tych rzeczy, szczególnie wielkanocnych, zostało wystawionych sprzed 10 lat, jakby leżały na magazynach i dopiero teraz zostały wystawione. Nie wiem, czy tylko ja mam takie zdanie, czy Wy również je podzielacie. Koniecznie napiszcie na dole w komentarzach, co z tych rzeczy Wam się najbardziej podobało albo właśnie najmniej podobało. Co do reszty kolekcji, niewiele tam się zmieniło, tak naprawdę wiele rzeczy leży w Action już od dawna, co mnie troszeczkę zawiodło, ponieważ nie ukrywam, że to był kiedyś mój ulubiony sklep, nawet bardziej ulubiony od Pepco, ale jak widać z czasem to się zmienia i niestety asortyment póki co Action troszeczkę mnie zawiódł, ale mam nadzieję, że z czasem to się zmieni. Oczywiście będę Was dalej tam zabierała, żebyśmy razem zobaczyły i oceniły, co jest nowego, ciekawego. Tymczasem to wszystko, kochane, na dzisiaj. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję oraz zapraszam Was serdecznie na mój Instagram, gdzie odzywam się do Was codziennie i dodatkowo mówię Wam o fajnych promocjach, szczególnie właśnie na kosmetyki oraz o nowościach, więc jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co się dzieje właśnie w sklepach, to zapraszam na mój Instagram. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa!